Kto w założeniu zada sobie takie pytanie? Czy warto kupić iPhone'a? Czy warto kupić iPhone'a, jeśli po prostu z jakiegoś powodu jesteś zmęczony telefonami innych marek? Albo jeśli jesteś rodzicem, któremu dziecko wierci dziurę w brzuchu, że przecież inni też mają iPhony, więc dlaczego ono miałoby nie mieć? A może osobą, która dotychczas omijała bardziej zaawansowane smartfony szerokim łukiem? W końcu te stare Nokie, Samsungi czy Motorola dalej jeszcze działają, są w sumie proste w obsłudze, wiadomo co gdzie kliknąć, żeby się dodzwonić do bliskich albo es em es a wysłać. Po co komplikować sobie życie? Na co mnie ten smartfon?